Szept zza ściany. Stare kamienice skrywają wiele tajemnic. Szare mury nasiąknięte są historiami dawnych mieszkańców, a każdy zakamarek szepcze opowieści o minionych czasach. W jednej z takich kamienic na warszawskim Starym Mieście mieszkał samotny staruszek, pan Tomasz. Wieczorami, gdy miasto pogrążało się w ciszy, pan Tomasz słyszał dziwne dźwięki dochodzące zza ściany. Były to ciche szepty, jakby ktoś modlił się lub błagał o pomoc. Z początku pan Tomasz ignorował te szepty, uznając je za grę wyobraźni. Ale z czasem stawały się coraz wyraźniejsze, a ich natężenie rosło. Staruszek nie mógł już zasnąć w spokoju, dręczony wizją uwięzionej za ścianą duszy. Pewnego deszczowego wieczoru, gdy szepty stały się szczególnie uporczywe, pan Tomasz postanowił zbadać sprawę. Uzbrojony w młotek i łom, zaczął skuwać tynk w miejscu, skąd dochodziły dźwięki. Po godzinach wytężonej pracy udało mu się odsłonić niewielką wnękę w ścianie. W jej wnętrzu, skulony w kącie, siedział młody chłopak. Był brudny, wychudzony i wyraźnie przestraszony. Opowiedział panu Tomaszowi, że został porwany kilka lat temu i przetrzymywany w ukryciu przez porywaczy. Staruszek natychmiast zawiadomił policję. Chłopak został uratowany, a porywacze aresztowani. Pan Tomasz stał się bohaterem lokalnej społeczności. Ale nawet po uratowaniu chłopaka, szepty zza ściany nie ustały. Nadal dochodziły do niego nocą, coraz cichsze, ale równie niepokojące. Pewnego dnia pan Tomasz postanowił raz na zawsze odkryć tajemnicę szeptów. Wziął młotek i łom i wrócił do wnęki w ścianie. Zaczął skuwać tynk dalej, odkrywając coraz to nowe korytarze i komnaty. W końcu dotarł do ogromnej piwnicy, gdzie ujrzał przerażający widok. Na środku piwnicy stał stary stół, a na nim leżały zwłoki młodej dziewczyny. Jej ciało było pokryte ranami, a twarz wykrzywiona w grymasie bólu. Wtedy pan Tomasz zrozumiał, że szepty należały do dziewczyny, która została zamordowana wiele lat temu i nigdy nie zaznała spokoju. Staruszek padł na kolana, złamany psychicznie. Do końca życia dręczyły go koszmary z piwnicy i mroczna tajemnica, którą odkrył za ścianą. A szepty młodej dziewczyny wciąż unosiły się w powietrzu, niczym echo dawnej tragedii.